Dziś kolejny taki wakacyjny odcinek, w którym Wam pokażę według mnie bardzo ciekawe miejsca, z których można czerpać garściami inspiracje akwarystyczne. To miejsce naprawdę zrobiło na mnie ogromne wrażenie i mógłbym tam spędzić cały dzień. Ale ze względu na osoby towarzyszące mi musiałem niestety trochę przyspieszyć. Aquascaping TV, zapraszam na kolejny odcinek. Dziś zabieram Was na wycieczkę do Garmisch-Partenkirchen. Zobaczymy oczywiście słynną skocznię, ale zobaczymy też Alpy, przepiękny wąwóz, rzekę i jezioro. A jeśli by się tak złożyło, że ten film przypadkiem by Ci się spodobał, to już wiesz sam dokładnie, co z tym fantem zrobić. Nie przedłużając, zapraszam na film, który po króciutkim intro. Miejsce, o którym Wam dzisiaj chciałbym opowiedzieć, nie jest aż tak super bliziutko ode mnie, bo trzeba tam trochę jechać, dokładnie 170 km. Ale muszę Wam powiedzieć, że wycieczka udała się i warto było te kilometry zrobić, żeby poczuć tą bajkową, alpejską atmosferę. Kiedy na ostatnim live'ie wspominałem, że musimy kończyć, dlatego że wyjeżdżam jutro na wycieczkę właśnie w te Alpy, Damian poprosił mnie, żebym zrobił kilka zdjęć i pokazał mu, jak to wszystko wygląda. Postanowiłem pójść o krok dalej i nagrać dla Was film. Wyszedł z tego taki wakacyjny film dla wszystkich tych, którzy będą kiedyś w tamtej okolicy i będą szukali atrakcji lub też inspiracji akwarystycznych, bo naprawdę to miejsce jest okraszone wieloma lokalizacjami, z których można czerpać naprawdę pełnymi garściami. Zresztą za chwilę zobaczycie sami. Garmisch-Partenkirchen zalicza się do najbardziej znanych niemieckich kurortów alpejskich. Pewnie wielu z Was kojarzy tą miejscowość. Skoki narciarskie od czasów Adama Małysza stały się naprawdę bardzo popularne w Polsce. Garmisch-Partenkirchen leży u stóp najwyższego szczytu w Niemczech, Zugspitze. I właśnie tutaj znajdują się dwa duże ośrodki narciarskie oraz skocznie. Tu co roku rozgrywany jest jeden z konkursów turnieju czterech skoczni. Ale Garmisch-Partenkirchen to nie tylko skocznia, jest tu wiele więcej do zobaczenia niż słynna właśnie skocznia narciarska, która notabene wydawała mi się w lecie trochę taka obskurna, jak dla mnie mało ciekawa. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to tak na innych skoczniach wygląda, Bo przyznam, że nie widziałem na żywo innej skoczni, ale to, co widziałem tam właśnie w Garmisch-Partenkirchen, wydawało mi się takie obskurne i słabe. Ja osobiście wolałem się napawać pięknem przyrody, a tu w tej kwestii jest znacznie lepiej niż na wspomnianej skoczni. Kilka słów, gdzie znajduje się ta przepiękna miejscowość. Garmisch-Partenkirchen to powiatowa gmina targowa i uzdrowisko w południowych Niemczech. Gapa należy do kraju związkowego Bawaria. Co warte podkreślenia, Garmisch-Partenkirchen nie ma praw miejskich, czyli to taka duża wioska. Poza sezonem turystycznym ta miejscowość, czyli co za tym idzie ludzie lokalni, mogą cieszyć się nie tylko pięknem przyrody, ale też spokojem. Jeśli chodzi o samą miejscowość, jest naprawdę w porządku. Po prostu ładne miejsce, ale przyroda tam jest głównym walorem. Jak wiecie wszyscy, nie jedzie się tam po to, żeby oglądać na przykład, nie wiem, architekturę tych domów czy jakichś budowli, ale po to, żeby podziwiać piękno przyrody. Szczególnie przypadł mi do gustu Partnachklamm, głęboki wąwóz w pobliżu Garmisch-Partenkirchen, wyżłobiony przez górską rzekę Partnach. Ma długość 702 metrów i osiąga głębokość 80 metrów. W 1912 roku został uznany za pomnik przyrody. I powiem wam, że słusznie został uznany za pomnik przyrody, bo naprawdę jest co oglądać. To idealne miejsce do tego, żeby czerpać inspiracje akwarystyczne. Inspiracje na kolejne hardscape. Układ tamtejszych jaskiń i kamieni jest naprawdę przepiękny. Zresztą sami zobaczcie.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah, ah, you and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah.
Jest jeszcze kilka naprawdę bardzo ciekawych miejsc w pobliżu Garmisch-Partenkirchen. Ze względu na to, że nie było już za dużo czasu, postanowiliśmy odwiedzić jeszcze jedno miejsce. Pobliskie jezioro Eibsee, które jest oddalone od Gapa jakieś 11 km. To, co uwielbiam w alpejskich jeziorach, to to, że wyglądają tak, jakby góry wychodziły z wody. Na tym jeziorze jest ok, ale większy efekt możecie zobaczyć na jeziorze w austriackim Plansee. Widać to jeszcze lepiej. Naprawdę tam jest super. Chyba nie ma co ględzić, trzeba was pozostawić sam na sam z tymi pięknymi miejscami. A na koniec krótkie ogłoszenie parafialne.
Jak już powiedziałem w poprzednim odcinku, narodziła się nowa świecka tradycja. I to nie w związkach zawodowych, a na kanale Aquascaping TV. Po raz kolejny osobiście witam nowego wspierającego, którym jest Blekot. Witamy na pokładzie. Wszystkim wspierającym oczywiście też dziękuję i zapraszam nowych do wsparcia tego kanału drobnymi datkami. W zamian za to dostaniecie kilka fajnych według mnie bonusów. Najmniejszą kwotą, jaką możecie wesprzeć kanał Aquascaping TV, to chyba jakieś 13 zł, więc to nie są jakieś duże pieniądze. Trzeba też powiedzieć, że w każdej chwili możecie zrezygnować z subskrypcji wspierania. Wszystkich zainteresowanych wsparciem kanału Aquascaping TV zapraszam do zakładki Wesprzyj, a tam już system Was sam poprowadzi. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w następnym niebawem. Powodzenia i pozdrawiam. Cześć!